Weź to przetnij.
Czemu? Bardzo naturalnie to wygląda. No musi coś w tym być, dlatego że on wydaje więcej moich pieniędzy niż moja żona. Cześć wszystkim, niedziela, godzina dwunasta zero zero i tłusty łysy? Nie, tłusta sześćdziesiątka, słuchajcie. Taki e, strasburgerowy żarcik. Tak, M cztery K Garage. Tak na samym wstępie się pochwalę. Kościerzyna, Kielce, Wrocław, Szemud jako baza i już zaraz parę innych. Tłusta sześćdziesiątka, czyli projekt wspólny. Wspólne dziecko moje, wspólne dziecko Allegro i wspólne dziecko Agromy. Dziecko Allegro dlatego, że o ile tutaj trochę ludzi związanych z agro przychodzi, bardzo mnie to cieszy, bo staramy się odpowiedzieć Wam na wszystkie pytania, co robimy, pokazać, nie robić z tego żadnego know-how, czyli żadnej tajemnicy. O tyle też Allegro no, ma bardzo dużo części do maszyn rolniczych, do wszystkiego i też dzięki temu mogliśmy się rzucić na ten projekt, bo mamy dość duże wsparcie. I teraz mówicie cały czas, kiedy tłusta sześćdziesiątka, kiedy, że wy nic nie robicie. Oczami wyobraźni robimy. Po pierwsze, widzimy się kolejne trzydzieści tysięcy złotych później. Co tutaj mamy dokładnie? Zaraz wszystko Łukasz opowie, ale kiedy ja jeżdżę i otwieram warsztaty, kiedy jeżdżę i nagrywam odcinki, kiedy jestem tu, jestem tam, nawet nie wiem kiedy to widzicie, a nie powiem kiedy to nagrywam, kiedy zaczynam kolejny projekt, który będzie w Polsce sztosem, czyli Nie płacz Ewka, prawdziwa Ewka, kiedy kończę kolejne fury marzeń, wy tego nie sklejacie. Ale tu naprawdę cały czas pracuje człowiek, człowiek, który złożył Ferrari, człowiek, który złożył silnik od Ferrari i poprawił fabrykę mechanicznie. Człowiek i cała ekipa, która zbudowała kilkanaście projektów tak szalonych jak chociażby Polonez z silnikiem od Hondy S dwa tysiące, tak jakby teraz te streamowozy, chociaż przy streamowozie będzie inaczej, to oglądajcie na vlogu, to zrobi jeszcze inna szalona ekipa, która po cichutku tu u góry pracuje, ale się nie wychyla. Zatem zobaczcie, jak pracował Łukasz i jak wiele customowej, handmade'owej pracy wymaga ten projekt. trzy, dwa, jeden, grajcie.
Co tu się montuje, panie Łukaszu?
Tu się na razie rozmontowuje.
Co to za koła? Od czego?
Przekaźnika chyba wałka. pięćset czterdzieści tysięcy obrotów. Nie wiem, czy ja to złożę w ogóle.
Tu teraz y, wszystko trzeba dokładnie umyć.
Niezły makaron.
To jest ze skrzyni od Zetora, tak?
Tak.
Zetorowa skrzynia. Pewnie znawcy tematu wiedzą, czemu to jest ta skrzynia. No to co to jest za element?
Clean.
Clean. To są dystanse, tak?
Takie.
To są dystanse. Całość musi być umyta, rozłożona na części pierwsze, ładnie. I potem co? Składamy to.
Nie, tu weryfikacja, panie. To, coś, to już jest do wymiany chyba.
Patrzysz po zębach, czy po miejscu, gdzie przychodzi wałek?
No. No też na klinach może być luz. Trzeba popatrzeć, wszystko posprawdzać, nie? Na razie to chcę obmyć, żeby to wszystko, co ma wyjść, żeby wyszło. To jest chyba trójka. Albo dwójka. Chciałbym na to spojrzeć. To jest trójka, dwójka chyba. Najbardziej mają dostane po, po garach. O. Ten z tym się chyba zazębia. Czy jakoś tak, albo odwrotnie. No i one tu najwięcej dostają ze sobą.
Mhm.
Nie ma jeszcze tragedii, ale, ale chyba, chyba wymiana. Jak dostanę oryginalne części, to będziemy wymieniać. Chciałbym jeszcze, żeby mi się udało złożyć ją na zsynchronizowanych jedynce. Nie. Na dwójce i trójce synchronizowanej, ale nie wiem, czy, czy wtedy nie musi być inny wałek tutaj pośredni.
Łożysko spoko, czy do wymiany?
Nie no, one tam huczały w skrzyni, nie?
Jedno huczało, nie? W budowie jeszcze.
A tu jest o, też jeszcze ktoś chyba wałek nogą włączał. Bez, bez sprzęgła używania.
Rzęzi.
Także temu już podziękujemy.
Ale huczy.
Będzie chodzić.
No i tak wszystko zanurzone jest w oleju, nie?
No to, ale wiesz, no to już jest, to ma już najlepsze lata za sobą, nie?
Mhm. A wałki jak? Do wymiany.
Nie, to jest, że tak powiem, standardowo zużyty. O-ring nie, uszczelniacz nie ma wyrobionego rowka. Tu się tylko pozmienia uszczelniacze łożyska i to powinno hulać.
Łożyska to wszystkie do wymiany będą. Z automatu.
Dostaniemy oryginały? Jo, na pewno.
Znaczy, oryginały. Teraz już nikt nie robi tam Cze- Czechosłowacka Republika. Tak jak było napisane na łożyskach. Pewnie jakieś S K F-y albo fagowskie łożyska. Zobaczymy, co tam będzie dostępnego.
Wszystko jest na takich dużych kulkach, czy coś innego jest stosowane?
No tu masz igiełkowe na przykład łożysko, czekaj, tutaj. Tu i tutaj też, nie?
Aha.
Gdzie wałki w sobie, między sobą współpracują.
To jest kulkowe grube, a to jest igiełkowe. O, taka jest różnica. A to co za element?
To jest ośka biegu wstecznego. No ona już też kwalifikuje się raczej do wymiany, bo tu już jest o rak.
O, żery.
No i też już czuć pod palcem, że są wybieżnie, mają wyrobione już doły w ośce.
No tego, tego i tak nie możesz przetoczyć, bo to zejdzie.
Nie, nie, to tu jest utwardzane jakieś tam nie wiadomo co. A taka ośka to tam nie kosztuje jakoś pewnie dużo. Także łożyska pewnie i wszystko nowe.
Nowe.
One już...
Czyli bieg wsteczny miał, nie miał lekko.
Nie no, w nich to nigdy nie ma.
Okej, łożyska wszystko igiełkowe.
No zobacz, co się stało, rozpadło się.
Rozpadło się w rękach.
No, no, wsteczny też. Wszystkie zgrzyty, o.
No widać, jakie zatarte zęby.
Jedziesz i, i, i tutaj. No tu są w porządku, nie? Ale to, to każde włączanie to jest ten zawsze ząb po ząb i się ciągnik trochę toczy.
Uderzenie. No. Bo on opiera się i wskakuje i dopiero przetrzenie.
No to wiesz, ząb po ząb, nie? Tu masz jedynka wsteczny, to jest chyba ten tryb. I to o, i on jest z dwóch stron sobie. I ty lecisz i, i zawsze tak, i tak, i tak samo jedynka.
Uderza, no. Mhm.
Nie ma synchronizowania. No niestety są takie bolączki takie, takie rzeczy. No to też pewnie nowe będzie ten wsteczny cały. Spróbujemy jeszcze coś z przełożeniami pokombinować.
A co, chcesz wydłużyć yy, któryś bieg, czy co?
Może, tak jak patrzyłem w katalogu, to te, tego wałka są trzy rodzaje, ale bez, nie wiem, czy synchronizator wtedy bym dostał na ten wałek, bo tu jest czternaście chyba zębów, a są chyba trzy, jeszcze o ząb albo dwa więcej idzie dostać. Wtedy by się piątka zrobiła szybsza. No ale zobaczymy.
Czyli co, prędkość maksymalna, bo tam wcześniej ile on wyciągał taki ciągnik?
Muszę... Nie wiem, około dwudziestu na godzinę, dwudziestu pięciu.
dwadzieścia pięć na godzinę. To teraz bym mógł realnie osiągnąć ile? trzydzieści, trzydzieści pięć?
Nie wiem, zobaczymy.
Ciekawy jestem. Ciekaw jestem sobie.
Z tyłu są półosie czternaście zębów założone. Będzie szybki jeszcze atak. Dywsze, większe koła. No może tu mi się jeszcze uda coś namodzić.
Mhm.
Nie mam pojęcia, ile to pojedzie. Jeszcze obroty na silniku się zwiększą. Wyjdzie, wyjdzie w praniu.
A będzie... Będzie chodzić.
Wyjdzie w praniu. Tak. Myślę, że ten. Że teraz tylko zostaje katalog i orka w, w książkach.
No dobra.
Na którym biegu będzie orał?
Nawet na ostatnim.
No. To co, szukamy części.
Plansza będzie zrobiona z blachy, tak, czarnej, o grubości dwudziestu pięciu milimetrów.
Dokładnie.
dwadzieścia pięć milimetrów, taka gruba dość.
No, żeby to się tu kupy trzymało, żeby się nie rozjechało gdzieś na polu komuś w przyszłości. Teraz jeszcze trzeba uwzględnić wysokość miski. Chyba zrobię to, to będzie krawędź tej kartki, to będzie...
Miska będzie gdzieś...
No to jest krawędź miski olejowej, nie?
Aha.
Muszę tam tak wycyrklować, żeby wał napędowy przeszedł jeszcze pod spodem. Coś takiego.
Jak już to nałożysz na te dwie szpilki, to już mniej więcej będzie wytrasowane, tak, nie? Już nie będzie to uciekać.
Hmm.
No, po chwili mamy coś takiego. To masz wycięte na koło, tak? Pasowe. No.
Tak, to będzie takie wyżłobienie. Będzie trzeba też dodać z pół centymetra, pięć milimetrów, żeby nie było tu tak ciasno. Bo to jest
To przy tych szpilkach.
tutaj, bo tu jest jeden do jednego, nie?
Aha.
I żeby to nie tu nie haczyło, no to tu się doda z pięć milimetrów.
Bo tu jeszcze dochodzi pasek, nie?
A.
On nie będzie wystawał?
Nie, on tam jest praktycznie na zero z kołem pasowym.
Chowa się w tym. Aha.
Zaraz będziemy teraz centrować jedną flanszę z drugą.
To będą e, docelowo dwie?
Eee, nie. Ja to sobie robię po prostu, żeby to... To jest jakby silnik odbity teraz i sobie będę to ustawiał centrowo do, do tamtej flanszy, to będzie jedna flansza.
Aha.
Ale żeby było prościej nie tańczyć silnikiem i z mostem, no to sobie dwie kartki zrobię. To jest silnik, a tam jest ten.
Aha. I jeszcze jedną do drugiej przykładał i centrował otwory.
Tak. Żeby oś wału korbowego była w osi wału napędowego. No i teraz już wszystko zaczyna tańcować mi.
No bo to nie uzupełnia tego tutaj, żeby to się gdzieś opierało w jakimś miejscu, to by nie było...
No, wiesz, ja to koń-, na końcu wezmę.
A nie możesz to taśmą tu przykleić gdzieś?
Nie, ja to zszywaczem wezmę, łyknę to.
Złapać?
No teraz wiesz.
Okej.
Wszystkie, wszystkie osie muszą być w osi.
Wszystkie osie muszą być w osi. Także też będzie trochę mierzenia. O, z tej strony.
dwadzieścia siedem to jest górna krawędź szpilki do miski. A to, żeby mi wyszło sensownie, to te szpilki muszą się mijać, żeby wyszło na linii tych szpilek. A linia tych szpilek to jest... A wiesz tu zmierz, ile tu jest teraz towaru.
Gdzie?
Odtąd dotąd. Ten, ten nadmiar obciął po prostu tej blachy. Na dziesięć centymetrów obetnę to. To zróbmy to na trzydzieści sześć.
To ten duży, jo? Chcesz odciąć teraz.
Jo. A, czyli od jednej i od drugiej trzydzieści sześć centymetrów.
Słuchajcie, jest ze mną, jak zawsze przed kamerą nieśmiały, ale słuchajcie, prywatnie naprawdę bardzo w porządku człowiek. Nie mogę mu cukrować, bo teraz siedział na zapleczu, tak mi pocukrował, że nie wyjdę. Ale no musi coś w tym być, dlatego że on wydaje więcej moich pieniędzy niż moja żona.
No.
A, a łączy nas czasami tylko flaszka i browar. A może to jest taka relacja?
Fla flaszki.
Flaszki, flaszki.
<laughs>
E, słuchajcie, zostańcie do końca, bo na końcu okazja Allegro i wszystko. Łukasz, przedstawiliśmy to, co robiliście, jak mnie nie było przez tydzień. E, to jest ciężka robota, mając jeszcze tyle na głowie. Teraz tak, pierwsza sprawa. Chcesz postawić go mimo wszystko na ramię.
Czy na ramię?
Opowiedzmy.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Chodź, Stasiu, pokażemy.
Na pewno wzmocnimy konstrukcję jakąś ramą, żeby ten spornik jakoś tam nie odleciał, nie?
Mhm.
Tu już mamy ładne mocowania. Można to wykorzystać i zrobić jakąś lagę. Bo jednak ciągnik będzie dociążony, bo tam ludzie zarzucają, że nie będzie mógł przenieść tej mocy na, na pole.
Aha.
Koła będą odpowiednie, będzie dołożona masa, podejrzewam, żeby tam cztery i pół tony nawet ważył, może nie wiem, czy się uda pod pięć podejść, ale będziemy, jak nie, to nawet woda chyba w dętki pójdzie.
Trudno, no most to most, nie?
<laughs> Zobaczymy. No.
Słuchajcie, to nie są koła docelowe. Te docelowe koła będą z przodu, bo to jest przód w ogóle, e, więc one będą szersze, większe. Strzel wymiarem tak mniej więcej, to nie jest dokładne.
No z tyłu to nie wiem, z pięćset sześćdziesiąt, a z przodu czterysta osiemdziesiąt szerokość.
Więc tak, to jest masakra i powiem wam szczerze, to, to jest odwieczna dyskusja między... Ja taki jestem, wiecie, jak wchodzę czasami z pomysłami, to on jest siny i potem sobie... Ja widzę tą minę, takiego mema widzę, no debil, no debil i od razu. Więc te konie to wszystko jest okej, ale Łukasz jest tą osobą, która w pełni doprowadza tą moc, to wszystko do użyteczności, no bo na tym gramy. To, że będziemy mogli zrobić dwieście koni, dwieście pięćdziesiąt, ale chcemy mieć użyteczność w polu.
No żeby on mógł to przekazać, nie? Żeby tę moc można było wykorzystać.
Właśnie, czyli w następnej kolejności, bo mnie pewnie nie, ja będę ten tydzień, ale potem znowu mnie nie będzie, chcecie złożyć e, całość do kupy tak naprawdę, z tego co kojarzę.
No zobaczymy. W przyszłym tygodniu odbieramy skrzynię, most,
Czekajcie, kluczyki do Hellcata przyszły.
obudowę zwolnic, odmalowania i, i lecimy z tematem już do, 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 do kupy, już do kupy powoli, nie?
Dziękuję. Aha. Właśnie, słuchajcie, szukam firmy, bo my mamy dużo pomocy naszej, nasza robota, nasze części, Allegro pomaga i tak dalej, ale nie mamy żadnej firmy, która by nam załatwiła opony i trochę, trochę tkwimy w tym, bo to jest trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych za dobry komplet.
No jeśli ja mam być jakiejś dobrej firmy zachodniej typu Michelin, Pirelli czy jakieś Conti, no to jest drogo, nie?
No właśnie. Dwa tygodnie, trzy. Składa się ciągnik tak, żeby mógł nam ułatwić pracę, przede wszystkim Łukaszowi i ekipie, żebyśmy mogli rano wjeżdżać i wyjeżdżać, bo to jest problem. Przecież my się nawet tu do góry rozbudowaliśmy, zobaczcie. O, i Grzesiu się załapie? Nie, załapał się Grzesiu.
<laughs> Uciekł.
A Grzesiu się załapie przy innym projekcie, e, więc to jest ważne. Zobaczcie, chodź Łukasz, pokażemy jeszcze, e, jak bardzo utrudnia nam to pracę. Te wszystkie rzeczy to nie jest śmietnik, to są potrzebne. Łukasz z tego wszystkiego składa wszystko do kupy. Mierzy zęby z tego, zęby z tamtego, tam leżą wszystkie, ile katalogów? Cztery albo pięć zetorowskich, co jest od czego.
No, tu a propos zębów, no to jest y, półoś z Zetora Proximy.
Mhm.
Y, są to z, od prędkości czterdzieści na godzinę, która ma Małe, małe z, mała półoś ma czternaście zębów, nie?
Aha.
Gdzie sześćdziesiątka miała jedenaście i dwanaście. Tam ludzie pisali, żeby od czterdziestu, od czterdziestu, to a są od Proximy jest czternaście zębów na, na półosi, nie?
Aha.
Także to powinno tam jakoś przyspieszyć cały ciągnik.
No właśnie, docelowo myślę, że te czterdzieści pięćdziesiąt może pojechać.
Zobaczymy, nie? Na razie to jest, wiesz, wszystko będzie w praniu, bo ja nie wiem, ile to zrobi, nie?
Dobra, inaczej, my nie, nie, nie strzelamy, my tylko mówimy o marzeniach, celach i marzeniach.
Ja po prostu, wiesz, to co jest najwięcej idzie przełożeń wydłużyć, to robię, nie? I zobaczymy, co to finalnie z tego wyjdzie.
No właśnie, ale to właśnie przede wszystkim to, co Łukasz mówi, wszystko jest dorabiane, flansze robione, toczone, wszystko jest tak dalej, bo to ma służyć. To nie ma być pokazówka, że wyjedzie za kamery i się rozpadnie niczym Pimp My Ride, tylko to ma naprawdę pracować. Dobra, wracamy za chwilę. Co to, Łukasz, jest? Mnie nie było tutaj. Wyrosło biuro, wyrosły przekładnie, e, różne zęby, tryby, trybiki. Co ty składasz?
No to skrzynia biegów, nie? Jest rozebrana i zweryfikowana i za chwilę będziemy zamawiać potrzebne graty do, do wszystkiego.
Aha. Tak słyszałem przed chwilą na zapiekance, że mam ci dowieść kolejne siedem tysięcy czy pięć. <laughs> Znajdę. Znaczy, nie, na spokojnie, to jest, dla mnie to jest tylko żart, bo my przecież jako firma podchodzimy do tego ambicjonalnie.
No lepiej mieć jakiś tam bufor bezpieczeństwa niż ma zabraknąć, nie?
Nie jest to projekt dla widzów, ale ktoś z was będzie mógł go wylicytować w słusznej sprawie, więc my na tym ani złotówki nie przybijamy. E, tu mamy kolejne elementy. Silnika już na razie nie ruszamy, więc czekamy, żeby Łukasz tak naprawdę szczepił e, ten wózek z przodu, tak to nazwę, no nie wiem, most, jak to jest cała ta...
Przedni most, no.
Przedni most, żeby przedni most szczepił z silnikiem, skrzynią biegów, e, dyfrem, e, zwolnicami i kołami. Już się uczę pojęć rolniczych, ale zobaczcie, jeszcze pokażemy wam z Łukaszem, bo Łukasz kupił więcej rzeczy. Ha, Patryk chciał wejść w kadr, ale, ale weszliśmy sami. To są te koła, nie?
No to są te koła. Możemy wystawić.
Te chwilowe koła.
Zobaczymy, jak one ten. Bo jest jeszcze jedna kwestia. Czekaj.
O.
Weź to przetnij.
Czemu? Bardzo naturalnie to wygląda. Generalnie chodzi o to, że mamy taki problem z miejscem tutaj, żeby się pomieścić, że to się w głowie nie mieści. Projekt Iveco będę robił na działce. Serio, projekt Iveco będę robił na działce. Więc... A ta felga mi się z czegoś kojarzy. Co to jest w ogóle? To nie jest felga.
To jest ciężarek.
Ciężarek to jest.
Obciążenie, a nie felga.
No, odważnik. No jak to nie jest felga? No wygląda, chłopie, jak piętnasto albo szesnastocalowa felga od czegoś, albo siedemnasto.
No nie, nie, nie.
Wiecie, że to w ogóle jak ja zabierałem się za ten projekt, ja miałem takie, nie wiem jak wy, yy, ludzie niezwiązani z agro, miałem takie wrażenie, że a jak ciągnik, jak Ursus, to tanie będzie. I musimy to turlać. Zobaczcie, Łukasz ma prawie dwa metry wzrostu, jak ja.
Ja mam metr dziewięćdziesiąt sześć. A to są mniejsze koła, które będą.
Czyli to są trzydzieści cztery Zetora, nie?
No, poczekaj.
I teraz jest jeszcze taka kwestia, że czy wycinać, yy, bo to jest koło przystosowane do bliźniaków.
No.
Czy zostawić te uszy, czy je wycinać, no też będzie dużo roboty z tym. I nie wiem, czy to zostawić kwestii dla widzów, niech zadecydują, co z tym zrobić, czy usunąć te haki, czy zostawić.
Ty, a jak wygląda taki, takich podwójnych?
Czy to, to jeszcze nie jest, to jest szesnaście dziewięć, nie? R trzydzieści cztery. No będzie, nie wiem.
A to jest opona z tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku.
Ha.
<laughs> Jest gdzieś data produkcji?
Nie wiem, czy tu coś odnajdziesz. Raczej słabo.
Nie. Michelin, ale dobra, słuchajcie. I dlatego to jest problem, bo docelowe koła będą gdzieś takie?
Nie wiem, zobaczymy w balonie, jak one wyjdą. Na pewno można większy balon założyć, to one się trochę podwyższą, nie?
Ja nie wiem, jak oni na tych zawodach strongmanów to robią, ale...
Znaczy strongmani to mają jeszcze większą oponę, to to, to, to jest...
Nie.
Ta felga z tą oponą tyle nie waży, co oni tam przewalają.
A do tego jeszcze dochodzi jedna rzecz. Budynek, który wynajmujemy, budynek, który jest, plus podnieś, Stasiu, prześwietl to tam, tam na samej górze, tam na dnie, gdzie został mój los. Powoduje to, że samo nagrywanie tego materiału, on płonie, <laughs> mi głowa świeci, więc jest grubo. Słuchajcie, nie wiem, Łukasz, coś chcesz jeszcze powiedzieć, bo masz dzisiaj flow fajny.
Nie wiem, możemy to schować.
Możemy to schować, dobrze, pomogę ci. Pomogę ci to schować. Koło ciężarka, który pomyliłem z felgą, nie śmiej się ze mnie. Przecież wy dobrze wiecie, że ja mechaniki pojazdowej to się uczyłem z wami, kiedy oni zjadali zęby, zęby remontując silniki małe, remontowali ciągniki na wsiach, to mi rodzice zabronili iść do szkoły samochodowej, więc musiałem iść do L O, z którego gówno wyniosłem.
Uwaga, uwaga.
No tak.
Cztery, cztery kable R X pięć i dwa do go...
<laughs> Wyniosłem cztery, klawiaturę, myszkę i Windowsa dziewięć osiem.
Dwa do...
Ej, słuchajcie, ja na informatyce jeszcze w szkole miałem na Windowsie dziewięć osiem. Podniesiesz ten karton tylko w górę, to wtedy ja wsadzę. Wsadzę. <laughs> Łukasz, po...
Nie śmie tu nie wkładaj.
podnieś ten karton do góry, bo muszę E trzydzieści sześć zaparkować.
Parkuj.
E trzydzieści sześć zaparkowane. <laughs> Dobra, słuchajcie. E, dzięki Łukaszu, naprawdę dzięki. Ja przejdę z wami do e, następnego seta, czyli podsumowania, okazji, promocji i tak dalej. E, będzie się działo. To nie jest tak, że my nic nie robimy, bo Łukasz czyta te komentarze, Łukasz to widzi. Ale słuchajcie, ten warsztat, on nie może zarabiać, bo wy chcecie, żeby tu Łysego robić w Kościerzynie. E, chłopaki robią tutaj na dwóch stanowiskach, mając półtora miliona widzów. E, dwa drugie chłopaki, czyli Kuba i Łukasz, lecą z furami marzeń, z ewolucją, lecimy z z Trimobusem. Chcielibyście z parku sztywnego odzyskać R X osiem i tak dalej, i tak dalej. To się tak nie da. Dobra, chodźcie do podsumowania. No właśnie, kochani, zanim będzie podsumowanie, okazje, okazje Allegro, a dzisiaj jak co miesiąc bardzo rzadka sprawa i bardzo fajna sprawa, czyli standardowo od Progitecha miernik, ale miernik smart. Dlaczego jest smart? Czy on myśli, czy on uśmiecha się do nas? Nie, ale można go połączyć, tak jak dzisiaj wszystko, wraz z aplikacją na telefonie. I teraz, jeżeli zainwestujecie w taki miernik i chcecie na przykład zarobić na nim, to jest dobry case dla Was, dla kolegów i tak dalej, bo chcecie jechać z kimś, obejrzeć auto, to powiecie, dobra, daj dwie dyszki, żeby miernik mi się zwrócił, jedziemy. I teraz, jeżeli podchodzicie, to jest Amelinium wszystko, nie? Nie, dobra. Jeżeli podchodzicie, zróbmy pomiar, o, maska, pięćset osiemdziesiąt pokazuje, tak? E, teraz cofnij, ty łysy jesteś stary, dobra, to teraz robimy błotnik. Wchodzimy, mierzymy błotnik. sto pięćdziesiąt. Cofamy, błotnik zaznaczony. I tak możemy zrobić pomiar całego auta, zapisać go do D P F-a, P D F-a i wydrukować. Dlaczego to jest fajne? Bo cena raz w miesiącu spada bardzo mocno e, dla Was widzów i tylko z tego linku i ograniczona jest ilość zapasów, a jest już dobra, fajna polska firma, fajny sprzęt. Ma kilka rodzajów, ale tutaj tym najwięcej się e, jakby bujamy, więc link macie w opisie. I teraz przejdźmy do okazji, w których dzisiaj będzie się działo. A w okazjach ulubione, upragnione wreszcie na pozycji pierwszej walizka, zestaw kluczy nasadowych, sto czterdzieści trzy elementy od Neo. I w tym miejscu warto powiedzieć, że moje walizki by M cztery K wyprodukowane z Neo też zostały już tylko trzysta, nie, już tylko dwieście parę sztuk, dziesięć tysięcy i ona się nigdy nie pojawi, więc link w opisie do okazji na Neo. Kto pierwszy, ten lepszy. Pozycja druga, Bass Polska, klucze pneumatyczne. I to jest coś dla kogoś, kto już ma chociażby pneumatykę w waszym warsztacie przydomowym lub garażu i coś, co musi być koniecznie na takie upały, czyli lodówka turystyczna podłączana do waszego samochodu. Drodzy widzowie, kończę to. Kończąc powiem, że cały czas w tym roku, jeszcze do końca roku trwa promocja na mubi kropka p l, a nie ta zwykła standardowa sto pięćdziesiąt złotych, tylko jest cały rozbudowany program. Jak ktoś był w śpiączce, jak ktoś nie wie, to już mówię, czym jest mubi kropka p l. Bardzo ważna rzecz, że zmieniły się troszeczkę zasady promocji na mubi kropka p l, a mianowicie poza tym, że jeżeli zdecydujesz się na zakup polisy poprzez link podany w opisie, to sto pięćdziesiąt złotych wraca Ci na konto, to jeszcze doszedł system polecania. A na czym on polega? Na tym, że jeżeli już zakupiłeś tą polisę z tego linku w opisie, bo Ci pasowało i była odpowiednia cena, to dostajesz taki malusieńki kodzik i ten kodzik możesz polecać znajomym i za każdego znajomego, który z tego kodzika kupi sobie polisę, dostajesz pięćdziesiąt złotych zwrotu. Co tym razem się zmieniło? No tym, że nie mamy takiego dużego limitu, małego limitu jak było ostatnio, a mamy limit w postaci łącznie można dwa tysiące złotych zebrać Czy warto i nie warto, no to już rozważcie, czy zgarnąć dwójkę i mieć dwie darmowe polisy, czy nie. Kończę. Jesteście z nami, wpiszcie w komentarzu agro, zobaczymy, jak wiele osób dotrwało do tego momentu. Dzieje się, tak. Ja mam nadzieję, że już na przełomie czerwca, lipca wyjedziemy, zrobimy rundę honorową nawet na tych balonkach, czyli idzie wszystko zgodnie z terminem, to wszystko jest manufaktura, bym to nazwał. To są <laughs> naprawdę dziesiątki godzin pracy, więc nie zrobilibyśmy tego projektu dla kogoś na życzenie, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Tak patrzysz na mnie, jakbyś źle mnie słyszał. Nie? Jest wszystko ok. Zatem subskrybujcie, bądźcie na bieżąco, udostępniajcie, jak Wam się podobało i... Aha, to widzieliśmy się w zeszłą w niedzielę live. Chciałem powiedzieć, że widzimy się w tą niedzielę, a my się widzimy w tą... Nieważne, zarąbałem się w czasie. Trzymajcie się, do zobaczenia, w to się wytnie. Cześć!
Nie wyjadę tym.
No nie musisz pokazywać, tu pokażemy, zobacz. O.
Czekaj, już teraz jak tu wejdę, no to już wtedy rozpędzę. Jo, na pewno z tej strony.
<laughs> Z tej strony nie.
Dobrze, że pan stoisz po drugiej stronie.
Ekranu. Skrzynia z tamtej strony, tam gdzie koło zamachowe. A nie koło pasowe.
Wiesz, jak ja się czuję teraz?
Znerwowany, aż się nożyczki nie chodzą.
Nie. Te... Jak te Chińczyki na tych krawężnikach naprawiają te ciężarówki na Facebooku, są takie filmiki.
No, <laughs> ja.
<laughs> I on wtedy wycinał ten kredą, palnik i już gotowe.
Że on...
A ja tu trzecie podejście już robię.
I co, nie chodzą te ciężarówki? Chodzą.